Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się ostrzeżeni. Transformers Generation Legacy Evolution Deluxe Class Beachcomber z małym ptaszkiem. Beachcomber to postać, która miała tylko jeden epizod, by pokazać, jakim jest kretynem. Zataił on kluczowe informacje przed kolegami, narażając ich na śmierć w imię ratowania odrobiny rogacizny, która i tak czy później poszła na kiełbasy, oraz chmary tnących w dupę komarów. Chodzi mi o epizod ze Złotą Laguną. Do dziś ludzie się jarają złotymi figurkami nawiązującymi do tego odcinka. Tryb pojazdu to klasyczny buggy służący do rycia po piachu kołami i łapania insektów zębami. Wielkie płaskie stopy wystające z maski nie tylko pełnią rolę upośledzonej owiewki, ale i skutecznie chronią przed zobaczeniem ludzi odbijających się radośnie od przedniej maski pojazdu. Pomalowane felgi w figurkach Hasbro to widok jest równie rzadki jak frekwencja w Sejmie oraz prześwit jak u Gokarda. Przez to będzie on szorował po piachu brzuchem jak spasiony jamnik jajami po trawie. Ma też mały element partsformingu, bo przednie orurowanie jest zdejmowane i transformuje się w spluwę. Dwa zawiasy więcej to już dla tak potężnej megakorporacji budżetowe kamikadze. Tryb robota jest jak operacja plastyczna twarzy. Niby są tutaj charakterystyczne elementy, ale coś jakby tu nie pykło z proporcjami. Ulepszona artykulacja to bardzo fajna odmiana względem poprzednika. Stopy i obrót w talii sprawią, że z łatwością będzie mógł się przekręcić, by bez problemu mógł się gapić na własne dupsko. Przydatna umiejętność w pierdlu. Szary plastik wyłazi skąd się tylko da, jak płyny ze mnie po zjedzeniu gulaszu po węgiersku. Figurka ogólnie w tym trybie jest ok, ale czy wart jest utylizacji poprzednika i topienie kieszonkowych w tym czymś, to już zostawiam wam do oceny. Dajcie mi znać w komentarzach, bo przyznam, że ciągnie mnie do tej figurki jak do kibla po zjedzeniu sajgonek z wolnego wybiegu. Akcesoriów to ma spluwę, małego ptaszka i rozczarowanie grac. Do nabycia na Dystrykt Zero. Czas start i udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.